Dzień dobry moi drodzy, zapraszam Was na kolejne weekendowe emocje ze zdrapkami. Dzisiaj taki zestaw za 88 zł tutaj wylądował na rozgrzewkę. Krzyżówka za 3 zł, dalej ekstra pensja to już jest za 5, numerek 18 i dwie zdrapki z nazwą kasa, czyli najszczęśliwsza 10 razy i kierunek kasa. Dalej starożytny skarb, numerek 13, może wykopiemy jakiś prawdziwy starożytny skarb. Mega pensja, próbujemy dalej, ostatnio dosyć szczęśliwa, miejmy nadzieję, że dzisiaj też się z dobrej strony pokaże. I kopalnia rubinów numer 16, może jakiś rubin też wpadnie. No i dwie grube zdrapki, czyli ekstremalne 7 i mój pierwszy milion. Takie były w kolektorze, to sobie wziąłem 13 i 5 na pokładzie. Udało mi się, moi drodzy, dostać jeszcze jedną zdrapkę Megalinię, to zresztą była ostatnia z tej paczki premierowej, numerek 7, a 8 był chyba drapany, nie? Na odcinkach, także no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ostatnio mam trochę mniej czasu, więc nie wiem, czy to nie jest przypadkiem ostatnia już jakakolwiek dogrywka, bo po prostu no, nie mam czasu się wracać, a też nie chcę, żeby mi pani odkładała, no bo to też jest dosyć uciążliwe, można powiedzieć. No, także tyle słowa wstępu. Zapraszam do oglądania. Także zacznijmy nasz odcinek. Krzyżówka na pierwszy ogień. MF, taki mamy początek. No i zobaczymy, co to tutaj przyniesie. M się znalazło, F też mamy, także jakiś tam początek jest. Tu jeszcze jedno M, tu jeszcze jedno, no i dobra. Dalej BY. Tu mamy, tu jest jedno B jeszcze i to chyba też wszystko, nie, jeszcze jest Y1. Dobra, druga linia. SZ. Także tu i tu zaliczone. Tu mamy jeszcze gdzieś literkę Z i to chyba tyle, nie? Dobra, najwyżej się znajdzie. V i C. No, początek wyśmienity. Jak już jest litera V, to nic człowiek do szczęścia więcej nie potrzebuje. <laughs> Dalej W i G. Tu mamy tu, tu jest literka G, tu kolejna G i tu jeszcze było W. O właśnie, także tyle. Dalej LA, o, troszkę się więcej poskreśla, miejmy nadzieję, dzięki tej literce A. Także tu, tu, tu A i L kolejne, tu jeszcze mamy jedno L. No i chyba to też wszystko.
Dokładamy literę D, tylko była w jednym, nie w dwóch miejscach. No i teraz się w tej trzeciej linii wszystko wyjaśni. Mamy NT do wydrapania. O, tutaj się tak więcej zrobiło. Tu mamy jeszcze jedno N, tutaj też, tutaj też, no ale na razie nic to niestety nie daje i obawiam się, że tak zostanie. I U, no same takie te litery kiepskie. No jest I. Dobra, czyli mamy pierwszy wyraz dopiero, więc dużo i tak brakuje. I to tyle. A ostatnim będzie co? F. Litera E. No także wyszło jak zwykle. Chłop pomarudził, więc teraz będziemy czekać na wygrane. Także tyle. Zobaczmy, czy kontrolne się potwierdzą, że nic tutaj nie ma. Tak, potwierdziło się. No także zaczynamy z zdrapką przegraną. Dobrze, także kolejna przed nami 10 razy kasa. Tak jak mówiłem na wstępie, najszczęśliwsza zdrapka ze wszystkich. 26, 28, 16 i dolna tutaj linia. No, nic nie ma. W sumie po co drapać? Można kupić i od razu wyrzucić, bez sprawdzenia, nie? <laughs> Dobrze, przed nami starożytny skarb. Szukamy trzech takich samych symboli w jednej linii. Dwa słoneczka wyskoczyły, ale trzeciego już nie ma. Także druga linia przed nami. No i podobna sytuacja, tylko dwa takie same symbole były. Tutaj też taka sama sytuacja. Dzban ibis. O, dwa wielbłądy, trzy wielbłądy. O moi drodzy, jaka niespodzianka. Troszkę się nie spodziewałem. Bo tak kusili, kusili, ale jednak coś tam wpadnie. Skrzynia, hełm. No tutaj też nic nie będzie i jeszcze zostaje linia siódma, czy tam gra siódma. No też tutaj widać, że nic nie będzie, także wracamy do tych wielbłądów. Nie wierzę. Nie wierzę. O matko. 500 złotych, patrzcie. Moi drodzy, ale mamy draping. Ja cię kręcę. Nie pytajcie, bo nie wiem, ale ta wygrana mnie zszokowała. Trzy wielbłądy dają 5 stów. Patrzcie, numerek 13. No, się zadziało. Ach. No, pięknie. No to, moi drodzy, kurde. Luty chyba będzie na plusie. No bo, no chyba, że nie wiem, co tu się jeszcze zadzieje, nie? <laughs> Ale jest dobrze, fajnie. No. Wygrana życie to nie jest, no ale Miły akcent, można tak powiedzieć. Lotto mi zafundowało cały miesiąc, nie? No, można tak powiedzieć. <laughs> Dobra, no to drapiemy teraz tutaj twoje liczby. No i na razie nic się tu nie powtarza. Zobaczmy, co dalej. 21, 41, 39. Dalej 6, 6, 10, 46, 45, 47 jest wygrana. Kurde, no to jeszcze coś dołożymy. Rekordowy plus. 9, 7 i 43. 35, 16 i 28. Dobra, muszę się skupić na drapaniu, bo już mnie myśli uciekają. Co zrobię z taką kasą? <laughs> Po 47 jeszcze 4 dychy nawet. Kurde, fajnie. No to mamy już 540, a jeszcze w sumie no połowa zdrapek dopiero. Ładnie. Także przed nami teraz ekstra pensja. Takich liczb szukamy. 25, no to dobrze nie zapowiada. Jak się tak zaczyna. Jeszcze tylko szansa poniżej. 13, ekstra pensja, 15 i 12. No, zgodnie z przewidywaniem tutaj nic się nie trafiło. No to zobaczmy, jak większa siostra, można powiedzieć, mega. Ostatnio też, tak jak wspominałem, bardzo fajna wygrana. Teraz pytanie, czy trzeba ją będzie spłacić w najbliższych pustakach, czy znowu się tutaj coś uda trafić. 37, 11, 44, 32. Także linia kolejna. Tu mamy 5, tu mamy 16, 13. To też nie pasuje do tych liczb u góry. 15, 2 i 28 to też nie pasuje. Także tylko szansa poniżej. No to też tak widzę obokowo poczynili. 48 dokładnie. No, także też się nie powiodło. Więc kolejna zdrapka przed nami, czyli kierunek kasa.
No i mamy takie oto liczby. Czy coś się trafi? 33, 24, 26, 1, 37. Tutaj nic, tutaj 4, tu 12 i ostatnia szansa 18. Także żadna zdrapka za piątkę dzisiaj się nie spisała. O, proszę bardzo, rubin, także i starożytny, i kopalnia wygrana. O, i drugi rubin, kurde, no to dzisiaj jest moc. I trzeci rubin, czwarty rubin, o moi drodzy. Piąty rubin, no to co, 5 dyszek. No to piękne wygrane dzisiaj, 500 i 40 i pewnie 50. Ale zobaczmy ostatecznie. Nie ma co gdybać, no. Dokładnie, to jest dyszka, tu jest dyszka. Dajemy niżej 10, 10 i tu jeszcze mamy jedno 10, czyli jest 50 zł. No, jak wchodzi, to wchodzi wszystko, a jak nie, to nic, nie? Także kończymy wspaniały odcinek z zdrapką Ekstremalny 7, także jak ma się dziać, to jeszcze niech się tutaj coś tam trafi. Będzie piękny budżet na kolejne odcinki. 10, 12, 14, 6, 16. No, jakaś skromna siódemka, chociaż ze zwrotem. Tutaj trzeba być łapczywym. <laughs> Tyle lat to zabrało w styczniu, że no ta wygrana to dopiero na zero, jeśli chodzi o ten rok. 4, 8, 3 i ostatnia szansa. No 11, także ekstremalny już tutaj wygranej dać nie chciało. No ale to, co się dzisiaj zadziało na odcinku, to naprawdę przebiło moje oczekiwania. Kopalnia rubinów 50 zł, starożytny skarb 500 i 40 zł mój pierwszy milion. Także wynik drapingu to 590 na 88. Także no 500 zł do przodu. Fajnie, także zapraszam na jutrzejszy odcinek. Mam nadzieję, że również tak wspaniałych emocji nie zabraknie. Cześć!